Hej siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pojedziemy sobie do miejscowości Ciekoty, pokażę wam dworek Żeromskich. Wejdziemy sobie tam oczywiście do muzeum, także to wszystko wam pokażę. Czekamy sobie na autobusik, no i zaraz ruszamy. Więc dobra, wejdźmy tam sobie. No i jedziemy sobie. Dobra widzowie, wchodzimy sobie do dworku. Taki bilecik dwadzieścia dwa złote i wejście o pełnych godzinach, także musimy sobie poczekać. No i tutaj macie informację, że, że Stefan Żeromski e, żył tu przez e, młodzieńcze lata tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt trzy. No i będziemy sobie za chwilę wchodzili do tego domku. Tutaj macie taki pomnik poświęcony Stefanowi Żeromskiemu.
Króciutko mówimy o zainteresowaniach rodziców pisarza. No więc Wincenty, ojciec, yy, zawodowo zajmował się uprawą ziemi. No więc Żeromscy żyli z tego, co ziemia im urodziła, no a że ziemia, jak wiemy, tu nie jest zbyt urodzajna, no więc Żeromskim żyło się tu yy, no skromnie, żeby nie powiedzieć bardzo biednie. Natomiast jego hobby to łowiectwo, był zapalony myśliwy. No stąd trofea myśliwskie wiszą praktycznie wszędzie w tym dworku. No tak poza protokołem informacja, że to nie są rogi, to są poroża, ponieważ poroża noszą dzikie zwierzęta. Matka pisarza miała na imię Józefa. No, ona pochodziła z rodu Katelów, no był ród też szlachecki, no i ta była znaną na okolice zielarą. Leczyła przy pomocy ziół, no stąd herbarium wiszące nad strychowymi schodami. No leczenie Żeromskiej przy pomocy ziółek, no to pomagało na takie schorzenia, jak i współczesne ziółka, na jakieś niestrawność, przeziębienie lekkie. No niestety nie leczyło chorób bakteryjnych, a wtedy taką nieuleczalną, a szalejącą chorobą była gruźlica. Ta choroba dziesiątkowała ludzi, no niestety matka pisarza również długie lata chorowała na gruźlicę i na tą chorobę tu w dworku w Ciekotach zmarła. A wnętrza w odbudowanym dworku teraz podzielone są tematycznie. No więc zapraszam panów do tego pokoju na wprost. Eee, a tak jeszcze nieformalnie mówimy na tym pokój patriotyczny. No, wspominamy tu niektórych członków rodziny Stefana, którzy byli zaangażowani biernie lub czynnie w powstanie styczniowe. No, Żeromski urodził się w sześćdziesiątym czwartym. No więc w roku, gdy dogaszało to powstanie, no na, dlatego pewnie niektórzy biografowie nawet nazywali Żeromskiego pogrobowcem tego powstania. No a gabinet, no to oczywiście i biurko. Na biurku możemy zobaczyć ciekawy, no wówczas ważny dokument, a więc kopia umowy administrowania folwarku Ciekoty. Tak to wyglądało. No jak widzimy, spisane w siedemdziesiątym pierwszym roku. Pisma takie urzędowe wtedy pisano, sporządzano dwujęzycznie, no więc pół strony było pisane w języku rosyjskim, pół w polskim. A Ciekoty w dziewiętnastym wieku leżały w królestwie, a królestwo było praktycznie pod zaborami rosyjskimi. No, plan tego majątku z okresu, jak tu Żeromscy rezydowali, oczywiście opisany cyrulicą, tam fajka. No, ojciec pisarza, mimo że ciężko chorował na astmę, a później na serce, no taką fajkę, szczególnie wieczorami, lubiał sobie e, zapalić. No jak pokój patriotyczny, no to oczywiście i wizerunki wybitnych wodzów polskich, ryngraf rycerski nad kanapą, nad drzwiami wejściowymi wiszą dwa herby, ponieważ i Żeromscy, i Katerlowie były rodami szlacheckimi, więc miały swoje znaki rodowe. Po prawej to herb Jelita. On należał do Żeromskich, a drugi Róża Poraj do Katerlów. Między herbami wisi krzyż. Nazywano je patriotycznymi, a podobne nosili uczestnicy manifestacji, którzy protestowali przeciwko nasilającej się rusyfikacji w Królestwie Polskim. Po upadku powstania styczniowego wieszano takie krzyże w domach polskich patriotów. No, trzeba dodać, że kobiety, dziewczyny w tym okresie na znak żałoby po klęsce tego powstania ubierały się na czarno, nosiły również czarną biżuterię. Na dwóch ściankach, a jest to północna i wschodnia, wiszą zdjęcia. To są przodkowie, czy też członkowie rodziny Stefana, którzy byli zaangażowani w powstanie styczniowe. No, należy wspomnieć ciotkę Stefana, zdjęcie, której wisi nad szyfonierką. No, a szyfonierka to ta szafka, na której stoi dziadek do orzechów. Pani w białym kołnierzyku to rodzona siostra ojca pisarza. No i na podstawie jej opowiadań dorosły Stefan Żeromski napisał Wierną rzekę. Ale w pierwszych wydaniach pod głównym tytułem był zawsze dopisek, że jest to klechta domowa. A po drugiej stronie drzwi stoi instrument muzyczny. No to się nazywa fisharmonia. No więc pani Żeromska na takich klawiszach potrafiła grać. Nad fisharmonią wiszą dwa portreciki. Po prawej stronie Antoni Schmidt, to brat cioteczny pisarza, a obok jego żona Zofia. Antoni był aptekarzem. W czasie powstania styczniowego prowadził aptekę w Warszawie i on to właśnie w czasie tego powstania skonstruował członków rodziny Stefana, ale ze strony matki, no więc w przewadze są Katerlowie. No chociażby duży, owalny portret wiszący na zachodniej ściance to jest podobizna dziadka pisarza, on nazywał się Józef Katerla. No, Katerlowie mieli duży własny majątek w Tyńcu nad Nidą. Poniżej jego portretu wiszą zdjęcia ciotek dla pisarza, to są rodzone siostry jego matki. No tu już z rodzinami, a więc od lewej Schmidtowie, Kozłowscy i dalej Trepkowie. No właściwie wszystkie te trzy rodziny w jakiś tam sposób przez jakiś tam czas byli dzierżawcami majątku Górno. Górno, tak. E, żoną Józefa, a tym samym babką dla pisarza była Agnieszka z Jackowskich. No i jej zdjęcie pani w podeszłym wieku stoi na komodzie poniżej portretu jej męża, a w młodszym wieku Agnieszkę uwieczniono na portreciku wiszącym po lewej stronie toaletki. A po prawej stronie tejże toaletki wisi zdjęcie młodego Stefana z okresu, gdy mieszkał jeszcze tu w Ciekotach. Na tym zdjęciu ma osiemnaście lat, a po mundurku łatwo poznać, że to uczeń kieleckiego gimnazjum. Centralnie nad lustrami wisi obraz z podobiznami sióstr Stefana. Trzy lata.
No jak oczywiście pokój damski, no nie mogło zabraknąć toaletki w takim pokoju, przy którym panie wtedy poprawiały swoją urodę. No, zdjęcie stoi na tejże toaletce. To też najmłodsza siostra pisarza, a więc Bolesława Żeromska. E, no takim najcenniejszym meblem, rekwizytem w odbudowanym dworku to jest klęcznik dworski. Ten oto klęcznik dworski, a to z tego względu, że no to jest właściwie jedyny mebel znajdujący się na wyposażeniu dworku, oryginalny, należący do rodziny Stefana Żeromskiego. Tak właściwie to on nie należał do Żeromskich, a do Katerlów. No i historycy zapewniają, że na tym właśnie dziewiętnastowiecznym klęczniku modliła się babka pisarza, więc Agnieszka. No jak babka niewykluczone, że mogła również i Żeromska, będąc jeszcze panienką. No stoi tam również karawka na tej szafce, w karawce znajduje się nalewka z bursztynu, no bo czymś takim próbowano leczyć nieuleczalne wówczas suchoty. No godny uwagi, no może jeszcze ten sprzęt jest wiszący na ściance obok łóżka pani Żeromskiej, no też już rzadkość. To jest termofor, no tak można by w skrócie powiedzieć. dziewiętnastowieczny termofor, służyło to do podgrzewania pościeli. Książkowa nazwa tego to szkandera, od włoskiego słowa scardale, co znaczy podgrzewać, nagrzewać. Na Ciekotach na to mówiono podgrzewarka albo grzejnuszka. No więc do wnętrza grzejnuszki wkładano rozgrzane płaskie kamienie. No i tak przygotowanym sprzętem w naszym przypadku. No a tutaj w tymże salonie, no nad kanapą wisi duży portret. Na tym zdjęciu znajdują się młodzi rodzice pisarza. Zdjęcie to odnalazła nasza pani kustosz, pani Kazimiera Zapałowa, dopiero w dwa tysiące trzecim roku. No a jak to zdjęcie opublikowała w swojej książce, było to ogólnopolską sensacją dla biografów, badaczy życia i twórczości Żeromskiego. Do tego dwa tysiące trzeciego nikt nie wiedział, jak matka pisarza wyglądała. A oczywiście zdjęcie w oryginale ma wymiar pocztówki, to zostało siedmiokrotnie powiększone komputerowo. Domyślamy się, że zdjęcie to zrobiono Żeromskim tuż po ich ślubie, a ślub Żeromscy wzięli w samo południe dwudziestego pierwszego lipca roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego w kościele w Węgleszynie. E, poniżej portretu państwa Żeromskich wiszą repliki akwarel Jana Olszewskiego z miejsc ważnych w życiu rodziców pisarza. No i galeryjkę zaczyna od lewej, właśnie ten kościółek, gdzie wzięli ślub. Dalej jest kościół w Strawczynie, no ta miejscowość sąsiaduje z Oblęgorkiem, no bardziej chyba rozpoznawalna miejscowość ze względu na Sienkiewicza. No jest w Strawczynie, urodził się Stefan Żeromski czternastego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego.
pierwszego listopada w tym kościele go ochrzczono. Natomiast skrajnie prawa akwarela, no to Leszczyny. Poznajemy Leszczyny, kościół w Leszczynach. E, Leszczyny w dziewiętnastym wieku były parafią dla Ciekot, dlatego na cmentarzu w Leszczynach są pochowani rodzice pisarza. Pani Żeromska na gruźlicę zmarła piętnastego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, miała wtedy zaledwie czterdzieści sześć lat, a Stefan piętnaście. No, wiemy z literatury, że bardzo był zżyty z matką, no więc długie tygodnie rozpaczał po jej utracie. A później w jego twórczości pani Barykowa z Przedwiośnia, Borowiczowa z Syzyfowych Prac, Daszkowska z Ludzi Bezdomnych. Są to postaci literackie wymyślone przez pisarza, których pierwowzorem była jego matka. A Wincenty odszedł dwudziestego drugiego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego, miał wtedy sześćdziesiąt cztery lata. No jak wiemy, kościółek stoi do dnia dzisiejszego, jest tysiąc sześćset dziesiątego pod wezwaniem świętego Jacka Odrowąża. Po drugiej stronie pokoju e, gustowny piec kaflowy. No, taki e, model, powiedzmy, narożny. No, różnie to budowano, czy w ściance, czy, czy w rogu. E, no, służyło w każdym razie piece kaflowe służyły do ogrzewania pomieszczeń, a po lewej stronie pieca duży portret, na którym znajduje się podobizna ojca pisarza. A Wincentemu zrobiono to zdjęcie rok po śmierci swojej pierwszej żony, no więc w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku w pracowni pana Krajewskiego, kieleckiego fotografika. Poniżej jego portretu na malutkim zdjęciu znajduje się Antonina Zetkań, później Żeromska, no bo pan Wincenty rok po śmierci swojej pierwszej żony żeni się po raz drugi właśnie z tą panią. Ona była nauczycielką, ale głównie zajmowała się prowadzeniem stacji dla chłopców w Kielcach. No więc, mówiąc prosto, macocha dla pisarza. Po prawej stronie pieca znów poznajemy dziadków dla Stefana, ale tym razem po mieczu, to znaczy ze strony ojca. A są to postacie z tych małych, owalnych portrecików, na których znajduje się Klara i Józefat Żeromscy. No, że pokój taki reprezentacyjny, bawialny, no ponoć w takiej izbie w dworku ziemiańskim nie mogło zabraknąć samowaru. No więc mamy również i w tym odbudowanym dworku samowar stojący przy wschodniej ściance. No przypomnę tylko, że samowar to wynalazek chiński, ale rozpowszechniony przez Rosjan, a służyło to do zagotowywania wody na herbatę. Dopełnieniem saloniku, no, zegar szafkowy, wisiał podobny jak tu Żeromscy rezydowali, a w kącie stoi mebel nazywany kredensem stołowym. No, nazwa stąd się wzięła, że trzymano w tym zastawę stołową, więc na dole obrusy. A w szufladach możecie panowie sprawdzić takie dziewiętnastowieczne E, sztućce. No tak wygląda przypominający współczesne, natomiast no, gabarytami no to znacznie, znacznie je przewyższają.
No, znacznie większe.
No, no w tej chwili to nie używamy takich, no albo rzadko używamy takich podstawek, bądź sztućce, tam w lewej szufladzie są takie koziołki, na to mówiono. No więc wtedy ustawiano te sztućce nie tak jak teraz robimy na papierowych serwetkach, a właśnie na tych koziołkach. No z tego powodu chyba żyli wtedy bardziej ekologicznie, no bo teraz miliony tych papierowych serwetek lądują na całą szerokość ówczesnego. Był długi, wąski pokój, palkierz na to mówiono, no i Stefan nim poszedł do gimnazjum kieleckiego. W tym pokoju z dwoma siostrami mieszkał, a później no oczywiście wiemy, że zamieszkał w Kielcach na stacji, no a tutaj do Ciekot przyjeżdża praktycznie tylko na wakacje, no i oczywiście na te większe święta typu Boże Narodzenie czy Wielkanoc. Pod oknem. Pod oknem stoi stolik. Na stoliku zdjęcie, a na zdjęciu Ludwika Dunin-Borkowska. No to jest taka pierwsza szkolna sympatia Stefana Żeromskiego. No tam nawet niektórzy biografowie twierdzą, że miłość, a jeżeli miłość to platoniczna, no Ludka była dość bliską kuzynką Stefana. Byli rówieśnikami, no, był dla niej wujkiem. A że ona była na pensji w Suchedniowie, no wiemy, miejscowość w kierunku Warszawy, gdy długo nie wracała do Kielc, no więc Stefan do niej pisał listy, a niektóre kopie tych listów leżą poniżej jej zdjęcia. No a że jako młodzieniec, mieszkaniec Ciekot jeszcze uważał siebie za poetę, no więc pisał te listy wierszowanym tekstem. Natomiast na ściance obok łóżka wiszą zdjęcia. No, u góry pan z bródką to ukochany nauczyciel Stefana Żeromskiego z Kieleckiego Gimnazjum. Nazywał się Antoni Gustaw Bem, no i był nauczycielem języka polskiego w tym gimnazjum. No i Bemowi praktycznie zawdzięczamy, że Stefan Żeromski został pisarzem. No bo już wiemy, jako młodzieniec uważał siebie za poetę, no potwierdzenie chociażby te e, listy pisane do Ludki wierszowanym tekstem. Natomiast gdy poszedł do gimnazjum kieleckiego, no pokazał te swoje wiersze, tą twórczość, nazwijmy to profesorowi Bemowi, a że on był autorytetem w dziedzinie literatury, no ocenił te wiersze mocno średnio. W każdym razie wpisał nawet Żeromskiemu w zeszyt, w kajet taką recenzję, że próby wierszowane są słabymi bardzo, za to w powieści jesteś pan na właściwym gruncie. No i po takiej, no powiedzmy, niezbyt pochlebnej opinii Stefan pewnie porzucił już pisanie wierszy, a wziął się poważnie za prozę. Zresztą Bem również namówił Żeromskiego, by prowadził dzienniki. No pewnie przeczuwając, że stanie się w przyszłości wielkim pisarzem. No i spełnił to życzenie. Pierwszy wpis w dziennikach dziewiętnastego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego. No jak na początku powiedziałem, prowadził te dzienniki blisko dziesięć lat.
Poniżej zdjęcia profesora Bema wiszą zdjęcia młodych ludzi, to są koledzy szkolni Stefana Żeromskiego, no z tego gimnazjum kieleckiego. No pierwszym jego szkolnym kolegą był Edek Łuszczkiewicz. No jest to postać z tego e, drugiego od lewej zdjęcia. To ten młody człowiek, to syn kieleckiego lekarza. Nawet u jego ojca leczyli się rodzice pisarza. E, on też pisał wiersze, no więc wspólne tematy, no a później tam jakoś się poróżnili i jego drugim szkolnym kolegą stał się Janek Strożecki. A to postać z tego skrajnie lewego zdjęcia. No, Janek Strożecki urodził się w Chmielniku, no, był sta- młodszy od Stefana o trzy lata. No, ale, ale, ale no, poznali się w ten sposób. Oj, to trzeba wrócić jeszcze do organizacji nauki w tym kieleckim gimnazjum. No więc tak to było zorganizowane, że pierwszy rok był przygotowawczy, a osiem następnych nauka programowa. No więc Stefan poszedł do gimnazjum, gdy miał lat dziesięć, a gdy szkołę opuszczał, miał lat dwadzieścia dwa. No więc łatwo sobie policzyć, że dłużej tam Stefciowi zeszło w tej, w tym, w tej szkole. No z różnych powodów, ale no niestety powtarzał trzy klasy, a była to pierwsza, druga i szósta. No więc można by powiedzieć, że w szóstej zaczekał na Janka, tego dogonił i już od tego momentu byli no, dobrymi kolegami, nawet jako dorośli mężczyźni również sobie pomagali. No Janek też się tutaj dał zapamiętać w naszej Dolinie Wilkowskiej tym, że no, spędzał tutaj w dworku w Ciekotach u Stefana wakacje w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. No i w te wakacje razem ze Stefanem wybrali się na wycieczkę do Świętej Katarzyny. No, wyszli na Łysicę oczywiście, a schodząc z Łysicy, no, można by powiedzieć, wtargnęli do grobowca rodu Janikowskich.
Kapliczki.
No i wewnątrz tego grobowca na ścianach wyryli, tak, no, wyryli swoje nazwiska, imiona.
Są ich podpisy.
Datowany jest to drugi sierpień tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego. No, od tego momentu, można by powiedzieć, miejscowi na tą kapliczkę zaczęli mówić kapliczka Żeromskiego. No w końcu jak się podpisał, no to, no to jego.
Tak, tak.
No, jego ruskiego gimnazjum. To było męskie rządowe gimnazjum kieleckie, pełna nazwa. No to ta szkoła przetrwała do dziewięćset piętnastego roku. Przejdźmy dalej, a dalej jest kuchnia, tak również i przy odbudowie nowego dworku. No, wszystkie sprzęty, które tutaj panowie widzicie, no oczywiście nie te, które służyły Żeromskim, no ale można powiedzieć z epoki i z naszego terenu, no więc przynosiły to panie z Wilkowa, z Ciekot, z Psar czy, czy z Masłowa, no więc pewno im to służyło jeszcze gdzieś do połowy ubiegłego wieku. No oczywiście dworki nie były skanalizowane, więc tam nasza pani kustosz na Zapiecku umieściła taki zestaw do toalety, powiedzmy porannej, no więc woda w dzbanie i miska ceramiczna, a oświetlone dworki były świecami, lampami naftowymi, no tam, tam.
Przy wyjściu taka lampa mobilna, no więc można powiedzieć coś w rodzaju latarki. Bezpiecznie można było z nią chodzić na zewnątrz, wewnątrz. No, a obok kuchni były zawsze, no nie tylko w dworkach ziemiańskich, ale i w takich chałupkach wiejskich, zawsze były małe, ślepe izdebki, no ślepe to znaczy bez okien. Na to mówiono albo śpiżarnia, ale najczęściej kumora. No tutaj już w odbudowanym dworku nie odbudowano tej kumory jeden do jednego, a w miejsce tej izby powstała no, taka duża salka, która oficjalnie teraz nazywa się pracownią. No więc wejdźmy tam jeszcze na zakończenie do tej pracowni, mijając się całą pracownię. No a tutaj nasza pani kustosz, pani Kazimiera Zapałowa, no, wizerunek, który wisi tu na północnej ściance na tle popiersia Żeromskiego. No, zgromadziła już takie wyjątkowo cenne pamiątki po pisarzu, no, nawet w pierwszej szafie to są jego pierwsze wydania, no, z jego autentycznymi wpisami, dedykacjami, także bardzo cenne pozycje. Nad szafami rysunki, to wszystko ilustracje do opowiadań Żeromskiego. Na zachodniej ściance trzy duże portrety, no wszystko Stefan z różnych okresów jego życia. No, od lewej osiemnastoletni, dalej czterdziesto i jeszcze dalej sześćdziesięcioletni Stefan Żeromski. Yy, no ostatnie, no właściwie tak można powiedzieć, że często zmieniał adresy, ale, ale ostatnie pięć lat życia to już Stefan Żeromski jest na stałe związany z Warszawą. No bo już jako znany, wydawany pisarz, w miarę zamożny człowiek w tysiąc dziewięćset dwudziestym kupił dom w Konstancinie pod Warszawą, który nazywano później Willą Świt. No a w dwudziestym czwartym od rządu polskiego dostał trzypokojowe mieszkanie, które znajdowało się na Zamku Królewskim w Warszawie. No więc sobie tak to dzieli, że zimę spędzał w Warszawie, no miesiące wiosenne, wakacyjne już w Konstancinie, pod warunkiem, że nie wyjechał nad Polskie Morze, no bo w latach dwudziestych lubił wypoczywać nad Bałtykiem, no tam z kolei jego ukochane miejsca letniego wypoczynku, no to Rozewie, Hel, no i oczywiście Orłowo, dzielnica obecnie Gdyni. Przyszedł dwudziestego listopad tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, no więc Stefan mieszka na zamku, w tym dniu zjadł śniadanie, no położył się na taką jeszcze drzemkę, no taki zresztą miał zwyczaj, że zawsze po śniadaniu jeszcze parę minut poleżał. No niestety z tej drzemki dwudziestego listopada już się nie obudził. Zmarł koło jedenastej przed południem, mając no, zaledwie sześćdziesiąt jeden lat. Pogrzeb Stefana odbył się trzy dni później, więc dwudziestego trzeciego listopada dwudziestego piątego i został pochowany na cmentarzu ewangelicko-reformowalnym. No, gdy szedł kondukt pogrzebowy ulicami miasta, nad Warszawą latały samoloty, zrzuciły wtedy no, pięć tysięcy ulotek.
No i jedna z tych pięciu tysięcy wisi tutaj w naszym tym eksponowanym miejscu w pracowni. No jak czytamy, oddająca hołd Stefanowi Żeromskiemu. No w tym miejscu trzeba przypomnieć, że Stefan Żeromski był pewniakiem do otrzymania literackiej Nagrody Nobla w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. No, nie wdając się w szczegóły, można z grubsza powiedzieć, że z powodów politycznych tej nagrody nie otrzymał. No, teraz głównym powodem podaje się zbyt wczesne opublikowanie opowiadania pod tytułem Wiatr od morza, gdzie no, skrytykował germanizację ziem północnych, Mazur. No nie spodobało się to Niemcom, no ale lobby niemieckie było silne w Komitecie Noblowskim, no i również i Szwedzi wtedy byli zafascynowani kulturą niemiecką, technologią, no więc skutecznie tą nagrodę Żeromskiemu zablokowano. No miał dostać tą nagrodę za całokształt swojej pracy twórczej. W uzasadnieniu wpisano mu, że nagrody nie otrzymuje, ponieważ pisze zbyt emocjonalnie.
Tutaj ten domek Żeromskiego macie od tyłu, no i tutaj takie figurki. Dobra, już jestem po zakończeniu zwiedzania tego muzeum. Jak się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, yy, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!